Witajcie, drodzy widzowie. Witamy w kolejnym filmie na naszym kanale. Przede wszystkim chciałbym wyrazić moją głęboką wdzięczność za poświęcenie czasu na obejrzenie tego materiału. Twoje wsparcie i ciągła obecność motywują mnie do dalszej produkcji wysokiej jakości materiałów, aby pomóc Ci w Twojej drodze do osobistego rozwoju. Dziś poruszymy delikatny i złożony temat, z którym niestety wielu z nas musiało się zmierzyć w pewnym momencie swojego życia: koniec związku i wyzwanie emocjonalnego rozstania się z kimś. Wiem, że ten temat może przywołać bolesne wspomnienia i intensywne uczucia, ale jestem tutaj, aby podzielić się z wami kilkoma cennymi lekcjami ze stoicyzmu, starożytnej filozofii, która oferuje nam praktyczne narzędzia radzenia sobie z przeciwnościami losu i odnajdywania spokoju pośród emocjonalnego chaosu. Zanim zagłębimy się w pięciu stoickich zasad dotyczących emocjonalnego oddzielenia się od kogoś, chciałbym poprosić o szczególną przysługę. Jeśli podoba Ci się treść tego filmu i czujesz, że może on być pomocny dla kogoś, kto znajduje się w podobnej sytuacji, polub, skomentuj i udostępnij znajomym i rodzinie. Ponadto, jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, zapraszam Cię do zrobienia tego już teraz, aby otrzymywać powiadomienia o nowych filmach i być częścią tej niesamowitej społeczności ludzi zaangażowanych w samorozwój. Twój aktywny udział jest niezbędny, abyśmy mogli wspólnie się rozwijać i stworzyć sieć wzajemnego wsparcia. Zagłębmy się teraz w fascynujący świat stoicyzmu i odkryjmy, jak jego nauki mogą pomóc nam przezwyciężyć wyzwania związane z rozstaniem. Przygotuj się na podróż pełną samopoznania, odporności i mądrości. Zakończenie związku może być jednym z najtrudniejszych i najbardziej bolesnych doświadczeń, przed którymi stoimy przez całe życie. To czas, w którym zmuszeni jesteśmy uporać się z lawiną intensywnych i sprzecznych emocji, takich jak smutek, złość, strach i samotność. Poczucie straty i pustki, które zasiada w naszych sercach, może być przytłaczające, tak jakby świat stracił swój kolor i cel. W tym emocjonalnym zamieszaniu często czujemy się zagubieni i zdezorientowani, nie wiedząc, jak iść dalej. Ból rozłąki może pochłonąć nasze myśli i energię, wpływając na naszą zdolność koncentracji, produktywność, a nawet zdrowie fizyczne i psychiczne. To tak, jakbyśmy utknęli w labiryncie cierpienia i nie potrafili znaleźć wyjścia. Jednak nawet pośród tej wewnętrznej burzy istnieje światło, które może poprowadzić nas w stronę spokoju i odporności – stoicyzm. Ta starożytna grecka filozofia, która rozkwitła ponad dwie tysiące lat temu, oferuje wyjątkową i potężną perspektywę radzenia sobie z trudami życia, w tym zerwaniami związków. Stoicy, tacy jak Seneka, Epiktet i Marek Aureliusz, uczą nas, że chociaż nie możemy kontrolować wydarzeń zewnętrznych, mamy moc wyboru, jak na nie zareagujemy. Zapraszają nas do kultywowania mądrości, odwagi i wstrzemięźliwości w obliczu wyzwań, uznając, że prawdziwe szczęście i wewnętrzny spokój tkwią w naszej zdolności do przystosowania się i akceptacji.
Stosując zasady stoicyzmu do doświadczenia rozpadu związku, możemy znaleźć siłę potrzebną do przezwyciężenia bólu i wyjścia z niego silniejsi i mądrzejsi. Pięć stoickich zasad, którymi podzielę się z Tobą w tym filmie, to cenne narzędzia, które pomogą nam poruszać się po procesie emocjonalnej separacji, pozwalając nam przeformułować nasze doświadczenia i znaleźć nowy cel w naszym życiu. Jeśli więc przeżywasz ból rozstania lub znasz kogoś, kto odczuwa ból, zapraszam Cię do otwarcia się na mądrość stoicyzmu. Razem zastanowimy się, w jaki sposób ta filozofia może pomóc nam pokonać cierpienie i znaleźć wewnętrzny spokój, nawet w najtrudniejszych czasach. Przygotuj się na podróż samopoznania i transformacji w kierunku bardziej zrównoważonego i znaczącego życia. Pierwszą stoicką zasadą radzenia sobie z końcem związku jest akceptacja nietrwałości. Epiktet, jeden z wielkich filozofów stoickich, uczy nas, abyśmy nie martwili się tym, co od nas nie zależy. Ta lekcja jest szczególnie cenna, jeśli chodzi o relacje, ponieważ dotyczą one dwojga ludzi z ich własnymi pragnieniami i pragnieniami, które nie zawsze będą zgodne z naszymi. Uświadomienie sobie, że wszystko w życiu jest przemijające i podlega zmianom, może być wielkim wyzwaniem, szczególnie gdy jesteśmy zaangażowani emocjonalnie. Jednak to właśnie akceptacja nietrwałości pozwala nam znaleźć spokój pośród emocjonalnego chaosu rozstania. Rozumiejąc, że relacje, jak wszystko, mają początek, środek i koniec, stajemy się bardziej odporni i przystosowujący się do przemian, jakie przynosi nam życie. Przestajemy desperacko trzymać się ustalonego wyobrażenia o tym, jak wszystko powinno wyglądać i zaczynamy akceptować rzeczywistość taką, jaka jest, ze wszystkimi jej niuansami i wyzwaniami. Zaakceptowanie nietrwałości nie oznacza, że powinniśmy stać się obojętni lub niewrażliwi na uczucia swoje i innych. Wręcz przeciwnie, ta akceptacja pozwala nam doświadczać emocji w bardziej świadomy i zrównoważony sposób, nie dając się im pochłonąć. Jest to zaproszenie do odnalezienia wewnętrznego spokoju, nawet pośród zewnętrznego zamieszania. Akceptowanie nietrwałości jest ciągłym procesem uczenia się i rozwoju osobistego. Wymaga odwagi, współczucia dla siebie i otwartego umysłu na lekcje, jakie oferuje nam życie. Włączając tę stoicką zasadę do naszej podróży ku przezwyciężeniu, będziemy lepiej przygotowani nie tylko na stawienie czoła końcowi związku, ale także innym wyzwaniom, które mogą pojawić się po drodze. Po zaakceptowaniu nietrwałości jako naturalnej części życia, druga zasada stoicka zachęca nas do skupienia się na teraźniejszości. Marek Aureliusz, cesarz rzymski i filozof stoik, przypomina nam, jak ważne jest skupianie się na chwili obecnej, bo tylko na nią mamy wpływ. Kiedy stawiamy czoła bólowi rozstania, często zatracamy się w myślach o przeszłości lub niepokojach dotyczących przyszłości. Rozmyślamy o szczęśliwych wspomnieniach, które dzieliliśmy z ukochaną osobą, kwestionujemy nasze decyzje i zadręczamy się pytaniami, co by było, gdyby. Możemy też nadmiernie martwić się tym, co nadejdzie, obawiając się samotności, odrzucenia lub niemożności znalezienia nowej miłości.
Kiedy jednak skupiamy się na przeszłości lub przyszłości, intensyfikujemy nasze cierpienie i tracimy szansę na pełne życie w teraźniejszości. Obecna chwila jest jedynym miejscem, w którym możemy działać, rozwijać się i odnajdywać spokój. To tu i teraz mamy siłę, aby zadbać o siebie, kultywować naszą odporność i odkrywać nowe możliwości. Życie dzień po dniu, skupianie się na teraźniejszości, nie oznacza ignorowania przeszłości ani przyszłości, ale raczej podejście do nich z bardziej zrównoważonej i zdrowej perspektywy. Możemy szanować wyciągnięte wnioski i dobre wspomnienia ze związku, nie trzymając się ich uparcie. Możemy także mądrze planować przyszłość, nie dając się pochłonąć niepokojowi i strachowi przed nieznanym. Korzystając z teraźniejszości i dbając o siebie tu i teraz, zasiewamy nasiona na spokojniejszą i spełnioną przyszłość. Każde małe pozytywne działanie, które podejmujemy dzisiaj, niezależnie od tego, czy jest to medytacja, zajęcie się hobby czy kontakt z przyjaciółmi i rodziną, przyczynia się do naszej podróży ku uzdrowieniu i rozwojowi. Koncentrowanie się na teraźniejszości jest codziennym ćwiczeniem świadomości i samodyscypliny. Wymaga cierpliwości, współczucia i chęci przyjęcia życia w całej jego pełni, z jego wzlotami i upadkami. Włączając tę stoicką zasadę w naszą podróż ku przezwyciężaniu, będziemy w stanie lepiej znaleźć wewnętrzny spokój i zbudować bardziej sensowne życie, niezależnie od okoliczności zewnętrznych. Koncentrując się na teraźniejszości i dbając o siebie, robimy miejsce dla trzeciej stoickiej zasady praktykowania wdzięczności. Znalezienie powodów do wdzięczności może wydawać się trudne w obliczu bólu rozstania. Jednak właśnie w tych trudnych chwilach wdzięczność staje się potężnym narzędziem uzdrawiania i rozwoju osobistego. Seneka, jeden z głównych filozofów stoickich, stwierdził, że wdzięczność jest nie tylko największą z cnót, ale także matką wszystkich pozostałych. Kultywując ducha wdzięczności, zmieniamy nasze spojrzenie na życie i odnajdujemy piękno i sens nawet w najtrudniejszych sytuacjach. Praktykowanie wdzięczności po rozstaniu oznacza rozpoznawanie i docenianie dobrych chwil, które przeżyliśmy z osobą, którą kochaliśmy. Każde wspólne doświadczenie, każdy wymieniony uśmiech i każda wyciągnięta lekcja przyczyniły się do naszego rozwoju i uczyniły nas tym, kim jesteśmy dzisiaj. Czcząc te wspomnienia z wdzięcznością, pozwalamy sobie znaleźć spokój i zamknięcie. Co więcej, wdzięczność pomaga nam dostrzec możliwości uczenia się i ewolucji, które wynikają z bólu. Związek, który dobiega końca, może dać nam cenne lekcje na temat miłości własnej, komunikacji, odporności i dbania o siebie. Przyjmując te lekcje z wdzięcznym sercem, zamieniamy nasze doświadczenie w mądrość i przygotowujemy się na zdrowsze relacje w przyszłości. Kultywowanie wdzięczności łączy nas także z wieloma błogosławieństwami, które wciąż mamy w życiu, nawet po utracie związku.
Możemy być wdzięczni za nasze zdrowie, naszą rodzinę, naszych przyjaciół, naszą karierę i wszystkie małe radości, które wypełniają nasze dni. Koncentrując się na tym, co mamy, a nie na tym, co straciliśmy, wzmacniamy naszą zdolność do przezwyciężania i odnajdywania szczęścia w teraźniejszości. Praktykowanie wdzięczności to nawyk wymagający intencji i konsekwencji. Możemy zacząć od prowadzenia dziennika wdzięczności, w którym codziennie zapisujemy rzeczy, za które jesteśmy wdzięczni. Możemy także wyrazić naszą wdzięczność bezpośrednio osobom, które zmieniają nasze życie, wzmacniając nasze więzi emocjonalne i tworząc sieć wzajemnego wsparcia. Praktykowanie wdzięczności pozwala nam rozpoznać błogosławieństwa w naszym życiu i odnaleźć sens nawet w najtrudniejszych chwilach. Aby jednak naprawdę przyjąć tę perspektywę i pielęgnować odporność emocjonalną, konieczne jest poświęcenie czasu i energii dbaniu o siebie. Oto esencja czwartej zasady stoickiej – dbania o siebie. Epiktet, jeden z najbardziej wpływowych filozofów stoickich, podkreślał znaczenie dbania najpierw o siebie, a dopiero potem o innych. Ta mądrość jest szczególnie istotna, gdy doświadczamy bólu po rozstaniu. Często tak bardzo koncentrujemy się na stracie i żalu, że zapominamy o zaspokajaniu własnych potrzeb fizycznych, psychicznych i emocjonalnych. Dbanie o siebie oznacza celowe angażowanie się w działania, które odżywiają twoje ciało, umysł i ducha. Na przykład regularne ćwiczenia fizyczne nie tylko wzmacniają nasze zdrowie i zwiększają naszą energię, ale także uwalniają endorfiny, hormony szczęścia, które pomagają nam lepiej radzić sobie ze stresem i lękiem. Ponadto medytacja i czytanie to potężne narzędzia samoopieki, które pozwalają nam wyciszyć umysł, odnaleźć jasność i kultywować wewnętrzny spokój. Poświęcając się chwilom introspekcji i refleksji, lepiej rozumiemy siebie i swoje emocje, co pozwala nam lepiej radzić sobie z wyzwaniami życia. Uczenie się czegoś nowego może być również satysfakcjonującym sposobem na zadbanie o siebie po rozstaniu. Angażując się w działania stymulujące naszą kreatywność, ciekawość i poczucie celu, przekierowujemy naszą energię w stronę osobistego rozwoju i samopoznania. Niezależnie od tego, czy uczysz się nowego języka, opanowujesz umiejętności artystyczne, czy zgłębiasz interesujący temat, nauka utrzymuje nas w zaangażowaniu i motywacji. Dbanie o siebie nie jest aktem egoizmu, ale raczej wyrazem miłości własnej i osobistej odpowiedzialności. Traktując siebie ze współczuciem, szacunkiem i życzliwością, wzmacniamy naszą zdolność do przezwyciężania bólu i budowania pełniejszego, bardziej znaczącego życia. Zapamiętaj słowa Epikteta i uczyń dbanie o siebie priorytetem na swojej drodze do uzdrowienia i wzrostu. Zasługujesz na poświęcenie czasu i energii na pielęgnowanie dobrego samopoczucia fizycznego, psychicznego i emocjonalnego. Dbanie o siebie jest praktyką niezbędną do pielęgnowania dobrego samopoczucia fizycznego, psychicznego i emocjonalnego, szczególnie gdy doświadczamy bólu po rozstaniu.
Jednak nawet przy całej dbałości o siebie na świecie będą chwile, kiedy smutek i niepewność będą wydawać się nas przytłaczać. W takich chwilach niezwykle ważne jest, aby pamiętać o własnej wewnętrznej sile piątej i ostatniej stoickiej zasadzie radzenia sobie z emocjonalną separacją. Seneka, jeden z najwybitniejszych filozofów stoików, podaje nam piękną metaforę tej idei: w życiu nie chodzi o czekanie, aż burza minie, ale o to, by nauczyć się tańczyć w deszczu. To zdanie przypomina nam, że chociaż nie możemy kontrolować przeciwności losu, jakie przynosi nam życie, mamy możliwość wyboru, jak na nie zareagować. Możemy poddać się rozpaczy i wiktymizacji lub możemy wykorzystać naszą odporność i znaleźć sposoby na rozwój i prosperowanie, nawet pośród burzy. Pamiętanie o własnej wewnętrznej sile oznacza uznanie i zaufanie w swoją zdolność do pokonywania wyzwań. Kiedy spojrzymy wstecz na naszą podróż życiową, prawdopodobnie natkniemy się na niezliczone przykłady trudnych sytuacji, którym stawiliśmy czoła i które przezwyciężyliśmy. Niezależnie od tego, czy jest to rozczarowanie zawodowe, strata bliskiej osoby czy kryzys zdrowotny, każda pokonana przez nas przeszkoda nauczyła nas cennych lekcji na temat naszej własnej siły i determinacji. Teraz, w obliczu bólu związanego z zakończeniem związku, nadszedł czas, aby ponownie przywołać tę wewnętrzną siłę. Pamiętaj, że pokonywałeś już wyzwania i że masz wewnętrzne zasoby niezbędne do pokonania także tego. Zaufaj swojej zdolności do leczenia, uczenia się i rozwoju dzięki temu doświadczeniu. Kultywowanie świadomości naszej wewnętrznej siły nie oznacza zaprzeczania bólowi lub tłumienia emocji. Oznacza to raczej przyjęcie naszego człowieczeństwa w całej jego złożoności i znalezienie odwagi, aby stawić czoła naszym zmaganiom. Oznacza to uznanie, że tak jak deszcz jest integralną częścią życia, tak trudności są także okazją do rozwijania naszej odporności i mądrości. W chwilach, gdy smutek wydaje się przytłaczający, pamiętaj o słowach Seneki i własnej wewnętrznej sile. Pozwól sobie poczuć ból, ale nie zapominaj, że masz zdolność jego pokonania. Przyjmij myśl, że tak jak wcześniej uczyłeś się tańczyć w deszczu, możesz to zrobić ponownie. Zaufaj sobie, swojej odporności i umiejętności odnajdywania piękna i znaczenia, nawet w najtrudniejszych czasach. Jesteś silniejszy, niż myślisz i masz wszystkie zasoby, których potrzebujesz, aby pokonać tę fazę i wyjść z niej jeszcze mądrzejszy, bardziej współczujący i odporny. Podczas tej podróży odkrywamy pięć potężnych stoickich zasad, które poprowadzą nas przez proces emocjonalnej separacji. Od zaakceptowania nietrwałości związków po pamiętanie o własnej wewnętrznej sile, każda z tych zasad oferuje wyjątkową i transformującą perspektywę tego, jak poruszać się po wzburzonych wodach rozstania. Zaakceptowanie nietrwałości pozwala nam przyjąć przejściową naturę życia i znaleźć spokój w zrozumieniu, że zmiana jest nieunikniona. Koncentrując się na teraźniejszości, kierujemy naszą energię na jedyny moment, nad którym mamy kontrolę, uwalniając się od udręk przeszłości i niepokojów o przyszłość. Praktykowanie wdzięczności pomaga nam cenić lekcje i cenne chwile, których doświadczamy, nawet gdy związek dobiega końca.
Dbanie o siebie staje się głównym tematem tej podróży ku uzdrowieniu i samopoznaniu. Pielęgnując dobre samopoczucie fizyczne, psychiczne i emocjonalne, wzmacniamy naszą zdolność do stawiania czoła wyzwaniom i odnajdywania odnowionego poczucia celu. A w tych chwilach, gdy ból wydaje się nie do zniesienia, pamięć o własnej wewnętrznej sile dodaje nam odwagi, której potrzebujemy, aby iść do przodu, wiedząc, że pokonaliśmy już przeszkody i że możemy zrobić to ponownie. Teraz Twoim zadaniem, drogi widzu, jest przyjęcie tych stoickich zasad i zastosowanie ich we własnym życiu. Pamiętaj, że masz wrodzoną odporność i niezwykłą zdolność do rozwoju pomimo przeciwności losu. Zaufaj swojej wewnętrznej mądrości i pozwól sobie doświadczyć wszelkich pojawiających się emocji, wiedząc, że są one tymczasowe i że masz moc, aby je przekroczyć. Włączając te stoickie zasady w swoją podróż ku przezwyciężaniu, staniesz się silniejszy, mądrzejszy i bardziej współczujący. Odkryjesz, że nawet w najciemniejszych czasach zawsze jest iskierka nadziei i szansa na transformację. Pamiętaj, że nie jesteś sam na tej drodze, istnieje społeczność ludzi, którzy stoją przed podobnymi wyzwaniami i którzy są tutaj, aby cię wspierać. Weź więc głęboki oddech, zaufaj sobie i wykonaj pierwszy krok w kierunku uzdrowienia i wzrostu. Masz w sobie wszystko, czego potrzebujesz, aby pokonać tę fazę i wyjść z niej jeszcze jaśniejszą i bardziej odporną niż wcześniej. Przyjmij stoickie zasady, szanuj swoją wewnętrzną siłę i pozwól sobie rozkwitać nawet pośród burz życiowych. Jesteś w stanie osiągnąć niesamowite rzeczy, a to dopiero początek transformacyjnej podróży w kierunku mądrości, pokoju i samorealizacji. Mam nadzieję, że podczas tej podróży odkrywania stoickich zasad separacji emocjonalnej znalazłeś cenne spostrzeżenia i potężne narzędzia, które pomogą ci przetrwać ten trudny czas. Każda z tych zasad oferuje wyjątkową i transformacyjną perspektywę, od zaakceptowania nietrwałości po pamiętanie o własnej wewnętrznej sile. Teraz chciałbym zaprosić Cię do aktywnego współdziałania ze społecznością poszukiwaczy mądrości. Podziel się w komentarzach, która z pięciu stoickich zasad najbardziej do Ciebie przemówiła i dlaczego. Twoje doświadczenia i spostrzeżenia mogą być źródłem inspiracji i pocieszenia dla kogoś, kto znalazł się w podobnej sytuacji. Dzieląc się naszymi historiami i naukami, tworzymy sieć wzajemnego wsparcia i współczucia, przypominając nam, że nie jesteśmy sami w tej podróży. Jeśli odnalazłeś wartość w tym filmie i chcesz pogłębić swoją wiedzę na temat stoicyzmu i rozwoju osobistego, zapraszam do subskrybowania tego kanału i pozostawienia lajka. Robiąc to, nie tylko okazujesz swoje wsparcie i uznanie dla udostępnianych treści, ale także masz pewność, że będziesz otrzymywać powiadomienia o nowych filmach, pełne spostrzeżeń, strategii i refleksji, które mogą pozytywnie zmienić Twoje życie. Razem możemy stworzyć tętniącą życiem społeczność osób zaangażowanych w rozwój osobisty, mądrość i odporność. Wspierając się nawzajem i dzieląc się naszymi doświadczeniami, poszerzamy naszą zdolność do stawiania czoła wyzwaniom życia z wdziękiem, odwagą i spokojem. Jeszcze raz szczerze dziękuję za poświęcenie czasu i uwagi na ten film.
Twoja obecność tutaj jest świadectwem Twojej determinacji w nauce, rozwoju i transformacji, nawet w najtrudniejszych czasach. Zawsze pamiętaj, że posiadasz niezmierzoną siłę wewnętrzną i że każdy krok, który robisz w kierunku mądrości i samorealizacji, jest zwycięstwem, które należy świętować. Zostaw więc komentarz, polub i zasubskrybuj ten kanał. Dołącz do społeczności poszukiwaczy mądrości i daj się zainspirować, wesprzeć i zachęcić na swojej drodze do osobistego rozwoju. Jeszcze raz dziękuję za obecność i nie mogę się doczekać kolejnej interakcji. Do zobaczenia wkrótce i pamiętajcie, jesteście silniejsi i mądrzejsi niż myślicie. Podejdź do swojej podróży z odwagą i pewnością siebie, ponieważ najlepsze dopiero przed tobą.